Proszę Państwa, dziś księżyc w pełni pięknie przebija zza drzew. Tu akurat brzoza, która się budzi do życia i chmur wygląda. Mamy dzisiaj dwudziestego piątego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Mamy pełnię księżyca. Proszę bardzo. Ładnie to przebija również z-, za drzew, no i za chmur, ale widać, że jest pełnia. No i po prostu jest dość chłodno, bo pełnia z reguły sprzyja temu, żeby się rozpogadzało i, i podnosiło ciśnienie. I tu pięknie przebija również zza brzozy, prawda, księżyc. Ale niestety mnie się nie podoba, że tym razem, tym razem, yy, księżyc, pełnia, jak ja to nazywam, nie przewyżowała i w Krakowie niestety ciśnienie wtedy, kiedy była ta najpełniejsza pełnia przed południem, nie przekroczyło średniej, było trochę poniżej, co dla mnie nie jest najlepszą wróżbą na najbliższy miesiąc dla kraju Krakowa i Polski. No, pożyjemy, zobaczymy. Ale księżyc ładnie świeci. Amen.